Siemanko! Zaczynamy kolejny odcinek z mojej kariery Stal Mielec w pigułce. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na miesiąc listopad, gdzie zobaczycie kilka meczy z Ekstraklasy oraz dwa mecze pucharowe. Więc nie przedłużajmy, zaczynamy! Listopad zaczynamy od wyjazdu do Szczecina, gdzie po naprawdę dramaturgii remisowaliśmy 3-3. No, można było ten mecz wygrać, nie było nam dane, straciliśmy naszą przewagę, którą sobie wypracowaliśmy w bardzo piękny sposób. Spójrzcie, jak te bramki są pięknie zdobywane przez naszych zawodników, jak ta gra po prostu wygląda świetnie. Ale też trzeba zwrócić uwagę na to, w jaki sposób tracimy te bramki. Mi się wydaje, że to są bramki stracone po naszych błędach, naszym trochę takiej nonszalancji w obronie. No ale cóż, niestety nie wszystko możemy wygrać. Są mecze, w których trzeba się pogodzić z remisem, są też mecze, w którym można się cieszyć z jakichś świetnych zwycięstw. No w tym meczu niestety nie mieliśmy nawet przewagi, więc remis dla nas jest bardzo dobrym wynikiem. Lecimy dalej. Mamy kolejne spotkanie Ligi Europy. Jak tu widzimy, wygrywamy 3-0. Bardzo jednostronne spotkanie. Przeciwnicy z tureckiej ligi dostali czerwoną kartkę w 74 minucie, więc ona nie miała wielkiego znaczenia na przepływ tego spotkania. Po prostu wygraliśmy to spotkanie w bardzo dobry sposób i jestem zadowolony, że mogliśmy kontrolować to spotkanie od początku do końca. Przy 18 naszych strzałach przeciwników 4, 57% posiadania piłki. Świetny wynik w tym spotkaniu. Kolejne spotkanie mamy z Lechem Poznań u siebie. W tym meczu niestety, czy jakby nie patrząc, wygraliśmy 3-0. Przeciwnik był bardzo mocny, bardzo mocny. Kontrolował cały przebieg spotkania. 60 ponad procent posiadania piłki po stronie Lecha. My byliśmy drużyną, która była najbardziej skuteczna. Mało oddanych strzałów, ale spójrzcie, jakie bramki spadły. Więc wykorzystaliśmy wszystko, co mieliśmy i skuteczność wygrała w tym spotkaniu. I kolejne spotkanie, gdzie popis Stal Mielec nie ma granic. Wygrywamy 2-0 na wyjeździe we Wrocławiu po pięknych dwóch bramkach. Więc cała nasza wizytówka ze zrzutek, jak to widzicie, cały czas ten system działa i jedziemy do przodu. I jest wiadro zimnej wody na głowę wylane. Pierwsza przegrana we Lidze Europy, w Lidze Konferencji 1-2 po nieudolności ofensywnej u nas. Mieliśmy 65% posiadania piłki w tym spotkaniu, mieliśmy bardzo dużo strzałów na bramkę przeciwników, ale nie potrafiliśmy ich zamienić na bramkę. Jak tu dobrze widzicie na statystykach, była przewaga zdecydowanie po naszej stronie, ale wynik dla przeciwników z Bułgarii, niestety. I na zakończenie listopada mamy zwycięstwo 3-1, 3-1 po pięknym spotkaniu, bardzo dobrze rozegranym. Spójrzcie, jak te brameczki są pięknie strzelane. Nasza wizytówka wrzutek płaskich po ziemi, to górą, to mocne wrzutki po ziemi, rozegranie pięknej piłki, jak po prostu Real Madryt gramy. Takim czymś, aż się to chce oglądać, tą piękną wymianę podań naszych piłkarzy. Ja osobiście jestem bardzo zwolennikiem tak efektownej gry, bo nie po to bawię się we Football Managera, żeby nie patrzeć na coś takiego pięknego, co idzie stworzyć w tej grze. Na dzień dzisiejszy będziemy kończyć tym odcinkiem.
Jak Wam to się podoba, chcecie oglądać kolejne odcinki tej serii, kliknijcie subskrybuj, łapkę w górę, piszcie w komentarzu, jak Wam się podoba ta seria i jakie osiągacie Wy wyniki w Waszych karierach. A na dzisiaj żegnam się. Hej!